Przyszła. Odrodzona w 1918 roku Polska może być dla nas wzorem społecznej ofiarności i zaangażowania w życie publiczne. Dowodem na to jest wykształcenie pokolenia, które tak ofiarnie broniło niepodległości Polski w czasie II wojny światowej, a także bezpośrednio po niej. Wbrew historycznemu determinizmowi Polska pozostała wierna idei samostawienia i testamentowi marszałka, który wzywał: idźcie swoją drogą, służcie jedynie Polsce.
Wiązankę składa dowódca 1. Śląskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej generał brygady Andrzej Łosiński. Asystuje mu dowódca 34. Dywizjonu Rakietowego podpułkownik Jerzy Flis.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość, mieszkańcy Bytomia, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do niepodległościowego apelu pamięci na bytomskim rynku, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się nowa, wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!